Siemano, jestem FlashRow i dzisiaj chciałbym wam zaprezentować stronę jamendo kropka com, czyli stronę, na której możecie pobierać e, muzykę do waszych filmów. Mm, jest tutaj wszystko za darmo, no chyba że e, ich domena Jamendo Pro, ale to jest na licencję i zaraz wam pokażę, jak to zrobić, żeby mieć muzykę w waszych filmach właśnie bez tej licencji. No ogólnie to, to jest strona główna i tu macie takie zakładki. Odkrywanie, szukaj, radia, moja muzyka. Tu jest też wyszukiwanie. Można sobie wybrać nastrój, instrumenty, gatunki, ale ja wejdę w tą zakładkę szukaj. I tak. Tutaj możemy na przykład, dajmy, że hmm, elektronik niech będzie. No i wyskakują nam te muzyki, które mają w tagach elektronik. Teraz do tego dodajmy, że to ma być na instrumencie. Nie, niech będzie nastrój e, video game. No i już mamy gry, które mają electronic video game. I teraz, jeżeli chcecie je posłuchać, to najeżdżacie na nią i klikacie tutaj tą strzałeczkę. Ja to rozłączyłem. No i tutaj wyskakuje wam taki, taki pasek odtwarzania danej piosenki. Jeżeli naciśniecie inne, to on się wyłączy i zaraz pokażę, druga piosenka. No i tak. Jeżeli na przykład się podoba wam ta piosenka, to musicie wejść w nią i sprawdzić najpierw tutaj, na jakich licencjach ona jest. Jeżeli jest to, tylko ten ludzik, podajesz autorstwo artysty, to jest najlepsza licencja, daje nam największą swobodę. Potem, jeżeli jest ta licencja, no to już nie możemy wyświetlać reklam pod tym filmem. A ta licencja to ona też tam może być. No i tak. <clears throat> Czyli ta nam nie pasuje, ponieważ na przykład chcemy zarabiać sobie na tym filmie, w którym ma być piosenka. No i dajemy, że jeżeli chcemy zarabiać, no to dajemy sobie wszystkie licencje i dajemy uznanie autorstwa. No i wyskakują nam te piosenki, które właśnie, jeżeli na nie wejdziemy, No to widzicie, jest tylko to, że musimy podać tutaj to. O, no, tytuł i artystę. No i to jest wszystko. I możemy sobie robić z tą piosenką co chcemy. I tak poza tym to te piosenki nie są tylko na filmy, możemy je puszczać gdzieś na jakichś imprezach, coś w tym stylu, w jakichś klubach. Ale to już nie dla mnie. Ja się interesuję tylko tym, żeby do filmów sobie dać jakąś muzykę, chociaż nie za często to robię. Bo nie wiem jeszcze jak tak do końca, jaką muzykę dawać. No i jeszcze tutaj są zakładki radia, no to tam jakieś radia i moja muzyka, tam trzeba się logować. No i w tej mojej muzyce można sobie zrobić playlistę albo ulubione, czy coś takiego. No, trzeba się zalogować. <clears throat> Także to by było na tyle. Na tyle. Yy, dzięki za obejrzenie tego filmu. Komentujcie, oceniajcie. Cześć.